Witam. Dziś zaczniemy grę z Minecolony. To jest mod do Minecrafta, jak widać. Bardzo polecany, bardzo fajny. Moim zdaniem zawsze chciałem go mieć. Teraz mi się udało go wgrać. Tak jak mówiłem. No i zaczynamy. Stworzę sobie świat Minecolony. Jak nastało. Jak to nastało na Minecolony. No i pokażę, jak robić różne rzeczy. Jak budować domy, jak sprawić, żeby Deliverman chodził po innych skrzyniach i zabierał im rzeczy i dawał im rzeczy, które narzędzia dawał i zabierał produkty, które oni wykopią, wytworzą. No i tak, no i to wszystko chyba. Na pierwszy odcinek będzie. Żyje? Chyba tak. Znaleźć jakąś fajną polanę. Ale polana. No nie no, może być. Dobra, zrobię sobie od razu to. Co tam? To, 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 to. No i to. No i zrobię sobie crafting boxa. Potrzeba go. No i tak. Wszystkie budynki, wszystkie stanowiska robimy za pomocą takiego jakby ustawienia. No i w środku wstawiamy, zależy od kogo, przedmiot lub, no przedmiot tak naprawdę. Żeby zrobić City Hall, czyli Town Hall, czyli tak jakby centrum miasta, robimy tak. Centrum miasta jest potrzebne, ponieważ gdy go nie zbudujemy, nic nam się nie będzie chciało postawić. Zobaczcie. Zrobię jeszcze, nie wiem, drwala. Dwóch. Chcę ich postawić? Nie da się. Musisz postawić centrum miasta. Postawiłem centrum miasta. Co jest? What? Może to być... Co jest? Co jest? Nie rozumiem tego.
Okradnę ich sobie. Haha, dawać mi to. Co ty łazisz? Coś nie wyszło mi z tym town hallem. O, teraz działa. Zrobię sobie tutaj tak. Chyba się zaciął albo nie wiem, coś się z nim stało. No i teraz mogę postawić lumberjacków. Chyba tutaj trochę źle postawiłem, bo to musi być odstęp pomiędzy nimi. Zaraz to usunę i postawię gdzie indziej. Okej. Co dalej? Co dalej? Żeby zrobić chatkę farmerów. Po prostu motyka w środku. Wszystkie narzędzia muszą być kamienne, jeżeli robimy te stanowiska. Bo gdy nie będą kamienne, po prostu oni się nie będą... Nie będzie to działać. Niestety. Tak, co dalej? Zrobimy bank. Bank jest dla nas tak naprawdę tylko potrzebny. Jeżeli dobrze mówię. Bo w banku możemy sobie z diamentów na przykład robić żelazo, z żelaza diamenty. To jest po prostu właśnie dobrze, gdy chcemy na przykład mamy za dużo żelaza i chcemy zrobić sobie diamenty. Chyba ostatnia rzecz. A, tak robimy jeszcze chatki mieszkańców. No i jeszcze tak robimy chatkę budowlańców, pracowników jakby, no tych pracowników, no budowlańców. No i tyle, jeżeli chodzi o to. Ja im tutaj zostawię te rzeczy. Macie, bawcie się. No. Na razie nie mają rzeczy, żeby coś robić, więc... Nie wiem, czy to są chyba farmerzy. Dobra. Miesza z tym. Pokażę jeszcze, jak zrobić kilka rzeczy.
Tak. To jest potrzebne do budowy domów. I to też jest potrzebne do budowy ich domów. To się tak na nich wtedy klika. To dokładnie nie wiem, do czego jest. No i jeszcze ze złota możemy robić pieniądze. Tylko ze złota. I tak, żeby zrobić im dom, klikamy prawym przyciskiem myszy. Czy tam lewym. Co jest nie tak? Może to zmienili w tej części. Może muszę to wsadzić tam. Nie wiem, prawdę mówiąc. Nic nie robisz? Nie wiem, prawdę mówiąc. No i jeszcze jednej rzeczy zapomniałem zrobić. Delivermana, czyli takiego człowieka od... On chodzi, jeżeli się go ustawi dobrze, on chodzi od swojego jakby miejsca do różnych miejsc, jeżeli mu się ustawi tak tabliczki. Chodzi tam, daje im narzędzia, jeżeli ja mu dam, i zabiera produkty, które oni wytworzyli. A to działa? Nie. What? Wow. Mogą chyba podatki płacić nawet. I co? On będzie budował mi ten? Nie wierzę. Dobra. Damy tam naszym do roboty przedmioty. Ta, ja wiem. Idź budować. Idź robić farmę. Ty, ja wiem, ty chcesz to. A ty chcesz to. Mhm. No, na razie jak widać robią. Pracują. On już sadzi. Później to chyba będzie zabudowywał, robił sobie domek i takie tam. No i tak to jest. Tak to na razie tak wygląda. Na razie tu nikogo nie ma. Nikt nie pracuje.
Tam przynajmniej coś robi. No i co? Aha, czyli podatki. No to jeden. No i chyba na razie tyle widzę. Jeżeli są chyba na plusie, to zaczną przychodzić do miasta, jak widzę, bo chyba zaczynają przychodzić. Nie powiem. To jest Deliverman? Gdzie mam tego Delivermana? Tutaj. Nie wiem, nie ma tu nikogo. Ty pracuj, coś rób przynajmniej. O, wody. Ja mu nie dawałem żadnej wody. Wow, pracują szybko. Tam widzę jeden już jeszcze chce. Narzędzia. O, pracuj. Przyniesie już coś? O! Wow. Robi się ciemno. Widzicie, ile drewna? Już zrobili? Już można budować. 25? Gdzie oni mieszkają? W tych skrzyniach? Dobra, to chyba na koniec tego pierwszego odcinka Minecolony. Oni teraz idą spać, czyli po prostu się idą do swoich jakby domów, czyli do tych skrzynek. Na razie to są skrzynki, bo nie ma na razie domów wybudowanych. Zaczną pracować, jak się zrobi ranek, więc są to dość mądre boty. A ja się z wami żegnam, trzymajcie się, oglądajcie moje inne odcinki, komentujcie i suba nie żałujcie. Trzymajcie się.